Cześć wszystkim, z tej strony P C K P, a to jest film informacyjny, w którym chciałbym wam zakomunikować, że w Krakowie odbędą się w ten weekend targi GameZone, na które bardzo serdecznie was zapraszam. Pojawię się tam oczywiście, pojawi się też C T S G, pojawi się Rojo, Rock, e, i Kubson i Tivolt, także będzie się można z nimi spotkać, oficjalnie pogadać, e, będzie można zrobić wywiady w Sweetfocie i ogólnie e, Kujabuje Dzikie Węże. E, ja się pojawię z moim wiernym kolegą, który to będzie moim także kamerzystą, tak myślę. <laughs> Tak, będę zły i będę mu ściskać robotę. Nieważne. E, no, także pojawimy się na tych targach. Mm. Relacja będzie dwudniowa, nie wiem czy w niedzielę także będzie mi e, towarzyszyć, ale w sobotę na pewno e, będziemy razem łazić tam i wam pokazywać. Spotkamy się z C T S G i z, z Tivoltem. Tam będą jeszcze takie fajne inne rzeczy. Być może będzie Wonziu, na co bardzo liczę, ponieważ no, chciałbym się z nim spotkać, pogadać, też Sweetfocie zrobić. <laughs> Nie no. Dobra, nieważne. Jeżeli ktoś zamierza się z was wybrać na te targi, to yy, dajcie znać w komentarzach, a na, jakoś się spikniemy na targach. Także do zobaczenia, do usłyszenia i cześć. Widzimy się już, albo słyszymy się już w sobotę na pierwszej relacji z targów GameZone.